Manchester by the Sea to film, który wszedł na ekrany polskich kin 20 stycznia, choć akurat wszedł to tutaj trochę za duże słowo, bo film raczej przemknął po ekranach polskich kin 20 stycznia. Jego reżyserem jest Kenneth Lonergan, a w rolach głównych zobaczycie m.in. Lucasa Hedgesa, Michelle Williams oraz jedynego człowieka, który wygra z La La Land na tegorocznych Oscarach. Tak, Casey Affleck jest dokładnie tak dobry, jest dokładnie tak dobry jak dowiadująca się o pewnej porażce twarz jego brata, ale jeśli pozwolicie, o samym Casey Afflecku będzie nieco później. Najpierw spróbuję wam film Lonergana jakoś sprzedać, co wcale nie będzie takie łatwe. Akcja dzieje się w niewielkim amerykańskim Manchesterze. Główny wątek to też nie brzmiąca jakoś spektakularnie relacja młodego chłopaka z jego wujkiem. 6 nominacji do Oscara nie wzięło się jednak znikąd. Całość to jeden z najlepszych filmów 2016 roku i coś, co z pewnością powinniście zobaczyć na dużym ekranie.
If you could take one guy to an island with you and you knew you'd be safe because he was the best man, he was going to keep you happy, if it was between me and your father, who would you take?
My daddy.
I think you're wrong about that.
Najłatwiej chyba opisać Manchester by the Sea słowami film o życiu. Szczególny nacisk jest tu skierowany na sam środek psychiki głównego bohatera, który, co widać na pierwszy rzut oka, nosi za sobą jakiś bagaż, pewną tajemnicę, która spowodowała, że znajduje się w miejscu, w którym się znajduje, a na samym początku filmu jest nim niewielki pokój dozorcy w zaśnieżonym Bostonie. Lee Chandler chowa się w nim przed całym światem, nie zdając sobie sprawy, że za chwilę do tego świata będzie musiał wrócić. Po śmierci brata zostaje zmuszony do zaopiekowania się jego synem, a co za tym idzie, do zmierzenia się ze swoimi dawnymi demonami. Oczywiście o tych demonach niczego na początku nie wiemy i co lepsze, nijak nie jesteśmy się w stanie ich domyślić. Lonergan znakomicie przeplata w swoim filmie przeszłość z teraźniejszością i zanim odkryje jakiekolwiek karty, skutecznie buduje to nieustanne, trzymające w niepewności napięcie. Bywa też zresztą tak, że części swoich kart nie odkrywa wcale i to też olbrzymi plus, bo jak mało który dramat, Manchester by the Sea zostawia swojemu widzowi miejsce na dopowiedzenie. Nie czuje potrzeby wyjaśnienia każdego najmniejszego szczegółu i między innymi dzięki temu nie idzie w stronę typowej, patetycznej gadki. Bez problemu widzimy, że w rzeczywistości jest czymś o wiele więcej.
Are we going to the orphanage?
Shut up. Get in the car.
Can't obey your orders until you unlock the door.
Hello?
Hello, Lee? I just want to call and say I'm sorry. How's Patrick doing?
Well, he doesn't really open up with me.
Czymś o wiele więcej jest tu także Casey Affleck. Naprawdę nie wyobrażam sobie, żeby ktoś mógł zagrać tę rolę lepiej, bo cholernie trudno sprawić, że ciągłym zamknięciem w sobie i nic nie mówieniem pokazujemy postać, która ma nam do powiedzenia tak dużo. Młodszy brat Batmana zjadł Batmana na śniadanie, ale Ben Affleck nie ma się czego wstydzić, bo Casey trafił po prostu na rolę swojego życia. Na 2 godziny i 15 minut stał się Lee Chandlerem. Nawet jeśli to, co mówiłem o filmie wcześniej, niezbyt was przekonało, do kina warto pójść na porcję jego ciosów, spojrzeń i krótkich zdań, które wypowiada jakby od niechcenia, ale wypowiada je w taki sposób, że nie potrafimy przestać ich słuchać.
I think the idea was that you would relocate.
Relocate to where?
Well, if you look, it was my impression that you'd spent a lot of time here.
Here? I'm just a backup.
Lee, nobody can appreciate what you've been through. And if you really feel you can't take this on, that's your right.
Manchester by the Sea to jednak nie tylko znakomita kreacja Casey'ego Afflecka, to także świetnie napisane postaci na drugim, trzecim, a nawet czwartym planie. Każda z nich jest tu do czegoś potrzebna i każda z nich ma tu do odegrania jakąś konkretną rolę. Lonergan oprócz portretu głównego bohatera stworzył bowiem film o ludzkich relacjach, o ich budowaniu, kończeniu i ponownym budowaniu od nowa. I znowu, każdy najmniejszy szczegół ma w tych relacjach znaczenie, a całość jest jeszcze okraszona subtelnym czarnym humorem, który daje w tej gęstej atmosferze niewielkie miejsce na oddech.
I'm not gonna bother you. I'm gonna just sit here until you calm down.
All right, I'm calm now. Would you please just go away?
No.
I zmierzając już do końca, trudno mieć do Manchester by the Sea jakiekolwiek pretensje. Zaraz po wyjściu z kina miałem pewne wątpliwości co do Lucasa Hedgesa, którego postać wydała mi się trochę denerwująca, trochę mało przekonująca.
All my friends are here. I got two girlfriends, and I'm in a band. You're a janitor in Quincy. What the hell do you care where you live?
Ale hej, jeśli grasz szesnastolatka, który właśnie stracił ojca, to słowa trochę denerwujący i mało przekonujący są dokładnie tymi słowami, w których kierunku powinieneś zmierzać. Więc akurat w tym przypadku Akademia 1 skazany 0, ale ja przynajmniej nie dałem dwóch nominacji do Oscara pasażerom. Świetna, choć pojawiająca się tutaj rzadko, jest także Michelle Williams. Świetne są niektóre ujęcia. Świetne to w ogóle najlepsze podsumowanie filmu Kennetha Lonergana. Ode mnie na razie jest to 8,5 na 10, ale bardzo możliwe, że to ten rodzaj filmu, który po kolejnym obejrzeniu da mi więcej, nie chcę powiedzieć frajdy, ale na pewno da mi więcej wartości, więc tak, to może się zdarzyć. Liczę tylko na to, że kolejne obejrzenie będzie w kinie, bo z tego co wiem, film jest grany tylko w 10 budynkach w całej Polsce. W pierwszy weekend obejrzało go bodajże 3,5 tysiąca widzów.
Manchester by the Sea naprawdę zasługuje na to, żeby mieć lepsze statystyki i jeśli nie chce mu go dać jego polski dystrybutor, to w miarę możliwości dajmy mu to chociaż my, bo ten film naprawdę na to zasługuje. Jest kolejnym świetnym filmem na tegorocznych Oscarach, więc za miesiąc będzie się działo.